Dzień dobry, jestem Naimad. W dzisiejszym odcinku szybko mówimy sobie playoffy, play-inów. Boże, jak to brzmi? Fazę po prostu best of piątek w play-inach Worlds 2022. Zapraszam. Pierwszą BO piątkę, jaką ujrzeliśmy, to MAD Lions kontra Saigon Buffalo 3-1, 3-1. Dziwna seria, MAD Lions to wygrało, na szczęście to wygrało, ale to wyglądało dziwnie, bardzo dziwnie. <laughs> Więc tak, gdzie są statystyki? Gdzie są statystyki? Statystyki gdzieś tu. A, nie ma tutaj wszystkich, całego golda. No dobra, nieważne. Chaotyczna seria. MAD Lions nie przeszło to. MAD Lionsom nie wyszło to tak, jak powinno im to wyjść. No ale jakoś im to. O, tutaj są statystyki. Jak widzicie, 2000 golda przewagi. Więc dziwnie. A nie, przepraszam, to jest w środku meczu. Przejdźmy do końcówki tego meczu. Jak to wyglądało, jak możecie zauważyć, MAD Lions dopiero pod koniec meczu zaczęło wygrywać. Ech, tak jakoś to wyglądało. <laughs> Także tak, MAD Lions sobie chyba tam, z tego co pamiętam, wzięło jakiegoś tam barona, czy coś takiego. Forsowali, przyforsowali, wygrali w końcu. Ile mieli golda przewagi? 7000, prawie 8. Nie no to tak, prawie 8000, więc super. Gra druga. Banger, totalny banger. Buffalo wygrało, zaorało lwy. Vayne była broken, Vayne była broken. Nautilus był broken, Lissandra była broken, <laughs> wszystko było broken. MAD Lions nie mogło po prostu się przedrzeć, za dużo było efektów CC, oni umierali. Jakby, okej, spoko, mamy Seraphine, ona jest broken, nieważne, co się stanie, ale to nic nie dam. Trochę też nie rozumiem tutaj za bardzo tej Talia, bo Talii niby nie miałeś co innego wziąć Lissandrę, no ale trudno. Trzecia gra. Tu już stompik od MAD Lions, ale jak już wcześniej mówiłem, ta best of piątka banger, totalny konflikt i tak dalej. Ale mamy stompa od MAD Lions, 14 tysięcy golda przewagi. Super! Mamy Lilię na topie, przegrała. Mamy Hecarima, który przegrał w nieistniejącą postać. Nie pamiętam, kim grał wtedy Elyoya, ale no. Kimś na pewno. <laughs> No, ale nie chcę pokazać czempiona, którym grał Elyoya. Niski na Vex jest ok. Unforgiven na Varusie jest spoko. Kaiser.
Jest potężnym supportem, ale ostatnio jego moc jakoś zanika. W sensie, okej, jest nawet dobrym supportem, ale wydaje mi się, że na poziom światowy to nie wystarczy. Nie wystarczy, ale do tego zaraz przejdziemy. Gra czwarta, no oczywiście lwy musiały wygrać. Tu akurat już aż taka przewaga nie była, bo to mniej więcej 5000 złota. Banger totalny, jak mogliście zauważyć. Nie było wiadomo, kto kiedy wygra, ale na szczęście lwy sobie poradziły. Z tego co pamiętam, Elyoya zdobył Ace'a, ale tu chyba był wzięty jakiś baron czy coś takiego. Chyba że nie. Chyba że nie. No to w takim razie nie. Mieliśmy Seta, który myślałem, że będzie częściej pikowany na Worldsach, no bo to są fajne buffy, jest ogólnie flexowy. No jednak nie jest. Kaiser na tym Alistarze, bardzo potężny w tym meczu. Shogun na Kaliście. Niby silny, ale nie dał szans, nie miał szans przeciwko Unforgivenowi. Niski na Frogiego. No, jakoś to szło. Niski coś tam ugrał. Bing JJ kontra Elyoya znowu nie pokazali tego, nieważne. Hasmed na tej Fiorze był niebezpieczny, był bardzo niebezpieczny. Arbut wziął jakiegoś tam bezpiecznego pika z jakimś tam engage'em, bo oni nie mieli za bardzo engage'u. Kim grał kurczę Elyoya? No nie, nie przypomnę sobie. Nie pamiętam, kim grał Elyoya. Nie chcę go nawet pokazać. <laughs> No nieważne. Potem mamy Loud kontra DetonatioN FocusMe, czyli Brazylia kontra Japonia. Jedną grę udało się urwać Brazylii, też trochę bangerowe, ale resztę już wygrała Japonia, więc gratuluję. Właśnie tutaj pierwszy mecz padł ich łupem. Fajna przewaga, ładnie sobie to wypracowali. Szczerze nie oglądałem aż tak bardzo tych meczy, ale no Detonation Focus Me jednak finalnie wygrało, co pokazują dobitnie statystyki z gry drugiej, <laughs> gdzie widać już tą przewagę w złocie i gdzie no nie wyszło im to zbyt dobrze w grze trzeciej. To już przewaga mniejsza, nie mieli Soula. Brazylia mogła to wygrać, nie wygrała, bo po co? Najlepiej umrzeć. Czemu Rell nigdy nie wychodzi, nie? To jest ból. Niby Rell w Yuumi. To powinno być dobre, bo jak doskoczysz do AD Carry, to od razu twoim łupem padnie Yuumi, tak? A Rell jest wytrzymała, bo jest wytrzymała. Nie? Rell przegrywa. Rell zawsze jest brana w takich zestawieniach, gdzie przegrywa i ludzie nie chcą tym grać. Szkoda. W sensie, rozumiem, czemu nie chcą tym grać, bo nie oszukujmy się. Rell to ma najprostszy zamysł możliwych. Wychodzisz, wskakujesz z E, wskakujesz z W, stunujesz z E i to wszystko. Albo wygracie trade'a, albo Rell umiera.
I no, ludzie umieją na to grać i wiedzą, kiedy Rell chce wyskoczyć, a kiedy nie. Chociaż uważam, że bardzo wykwintni supporci powinni potrafić. O, przepraszam, mój telefon. Powinni umieć wykorzystać potencjał Rell, tego, że jest wytrzymała, tego, że ma fajne efekty CC. Czwarty mecz, kompletny stomp od DetonatioN FocusMe. Drugi mecz w zasadzie zestompowany, więc jak najbardziej zasłużone zwycięstwo. A więc teraz Evil Geniuses kontra MAD Lions. To, co się tu wydarzyło, to jest... Jestem załamany. Lwy, które potrafiły grać na Saigon Buffalo. Lwy, którym tak mało brakowało na wygranie na DRX, na czwarty seed z LCK, przegrały na trzeci seed z LCS-ów. To jest hańba i wstyd dla Europy. To był fatalny mecz, to była fatalna forma dnia. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. MAD Lions zrobiło wszystko, aby tą grę przegrać. 3-0, 3 stompy dla MAD Lions. To jest niesamowite, jak drużyna, która potrafiła zawsze z czegoś wyjść jakimś cudem, która potrafiła zagrać niesamowite early game'y. Tutaj nagle nie potrafi grać early game'ów. Tutaj nagle Evil Geniuses wyglądają jak naprawdę geniusze, którzy wiedzą, co MAD Lions chce zrobić, kiedy MAD Lions chce to zrobić i wiedzą, jak temu zaprzeczyć, jak ich zablokować, jak zablokować ich ruchy, jak wystosować stosowną kontrę. No MAD Lions, Impact na tym Aatroxie genialny. Armut na Rumblu nie. Inspired na tym Maokaju genialny. Elyoya zawsze jest genialny. Jojopyun na tym Wiktorze no jest dobry. Nisqy nagle nie potrafi grać Sylasem. Swoją ikoniczną postacią. Nie potrafi. Stwierdzi, że nie. Kaori. Genialny AD carry. Zawsze jest tam, gdzie trzeba. Zawsze zdaje tyle obrażeń, co trzeba. Unforgiven. No nie. Puścili mu jego ukochany pick, jego Dravena, który do czwartego czy tam piątego dnia miał 100% banów przeciwko MAD Lions. Dostał tego Dravena i co zrobił? Przegrywał grę, nie mógł nic zrobić, bo był do tyłu, niby miał mechanizm, żeby powrócić do rozgrywki, ale co z tego, skoro Evil Geniuses skończyło tą grę wcześniej. Vulcan, wspaniały support, normalnie, no dobra, wiem, że on nie jest Amerykaninem, ale no, on nie gra, jakby był z Ameryki, on gra, jakby był z Europy, to jednym z lepszych. A Kaiser losowo się wywala, face checkuje, często się poświęca dla drużyny, bo drużyna forsuje walkę, której nie powinno forsować. Potem okazuje się, że jednak nie chce tej walki, a Evil Geniuses już ich goni i Kaiser musi uciekać. To jest tak nieprzyjemnie się oglądało. <laughs> Gra druga, nie uwierzycie, kolejny stomp. 12 tysięcy przewagi w złocie. Niech was nie zwiedzie ta mała przewaga dla Mad Lions w czwartej minucie, bo to nic, absolutnie nic nie oznaczało. Tak ograli w pikach i banach. Nie wiem, czy to była trzecia czy druga gra. Zobaczę zaraz Champion Draft. Nie wiem, czemu nie pokazują tych banów, ale dobra. Tak, tutaj właśnie chyba w tej grze ograli totalnie Armuta. I to w samym banowaniu. Wzięli GPK. Nie, to nie była ta gra. To nie była ta gra. To była trzecia. To była trzecia. No bo tutaj wziął Orna jeszcze. Trzecia gra. Sejuani, Aphelios, Braum, LeBlanc i Lee Sin. Potężny skład. Niemalże nieśmiertelny. Ma dużo obrażeń, ma dużo kombinacji, jest niewygodny dla przeciwnika, ma solidny frontline. To jest kompozycja, którą chcesz jak najbardziej. Banujesz Gnara, banujesz Orna, banujesz Mordekaisera. I nagle okazuje się, że Armut nie ma czym grać. Bo jeszcze Mad Lions strzeliło sobie w stopę i zbanowało sobie Aatroxa i GPK. Dosłownie oni pozbawili Armuta jego champion poolu. Armut nie miał czym zagrać. Wziąłeś Kalistę, okej, wziąłeś Gravesa. Solidny jungler. Wziąłeś Renatę Glask. Coś jest nie tak. Przeciwnicy mają Brauma, Sejuani, mają Apheliosa. Co ta Renata ma zrobić? Kiedy przeciwnicy mają zabić Brauma? Kiedy Mad Lions ma zabić Brauma albo Sejuani? Kiedy Graves ma się w nich wbić? Ma ich coś zadać? Kiedy Renata ma być użyteczna, ma przywracać swoich sojuszników do życia, ma używać berserka, gdzie wątpię, aby Braum lub Sejuani zone-shotowali Apheliosa, a Aphelios zone-shotował Sejuani lub Brauma. Ta Glask, Renata była średnim pikiem. Kogo mogę wziąć? Mogłem wziąć, nie wiem, Nautilusa. Mogłeś wziąć Yuumi. Nie, nie mogłeś. Zbanowaliście sobie ją. Mogłeś wziąć jakiegokolwiek innego supporta. Prawdopodobnie byłby bardziej efektywny. Wzięliście Renatę Glask. Pozbawiliście się jakiegokolwiek frontline'u. Pozbawiliście się jeszcze pików dla Armuta. Bierzecie Wiktora. Okej, spoko. Tylko no niewygodny matchup, nie? Bo grasz w LeBlanc. Chyba to jest niewygodny matchup, nie wiem. I dla Armuta bierzecie Gwen, bo to jest jedyny champion, który mu się został, na którym czuje się w miarę komfortowo. I wiecie co? Gwen nie ma w kogo wbić.
Wiktor. Nie ma kogo trafiać. Może trafić Sejuani i Brauma. Nie, może ich połaskotać. Renata nic nie zrobi. Graves to jedyny damage dealer. Jak on ma zadać damage LeBlance, która skacze jak powalona i zanim Graves się do niej zbliży, to LeBlanc ją złączy tutaj. Jak on ma zadać damage Lee Sin? Dobra, Lee Sinowi może, ale Lee Sin go odkopnie. Odkopnie go do przeciwników. Mad Lions straci obrażenia, Kalista się zostanie, ale Mad Lions nie ma frontline'u. I to było tragiczne. Właśnie opisałem wam, jak ten mecz będzie wyglądać na podstawie samego draftu. I wiecie co? Tak to właśnie wyglądało. Totalny stomp. 11 tysięcy przewagi w złocie. Niby na początku Mad Lions wychodzi z przewagą. Później robi się gorzej, robi się gorzej, robi się gorzej. Albo nie umie grać. Impact jest wspaniały. Inspired jest wspaniały. Elyoya nagle zapomniał, jak się gra w dżungli. Jojo Piun wspaniały. Niski jedyny próbuje je jakoś ratować honor drużyny. Nie, była masakra. No RNG Detonation Focus Me. Detonation Focus Me jakimś cudem bardzo dobrze grał, ale Royal Never Give Up potem się odpaliło i wygrało. Zespurfowało, zastępowało. To wszystko. Opisałem wam tą fazę bez piątek. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć.